Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj jest premiera nowej zdrapki I Love You. Bardzo fajna taka różowa zdrapeczka. Podoba mi się. Zobaczymy, czy będą wygrane. Mam tutaj trzy zdrapeczki, ponieważ wybiegałam 15 km, nawet troszkę więcej, ale już te kilometry sobie zbieram na kolejne zdrapki, na wymianki. Na przykład ten, kto pierwszy raz tutaj jest, to biegam i 1 km to jest 1 zł wydanej na zdrapeczki. Tak sobie wymyśliłam i tak sobie robię. Więc mam taką motywację i do biegania, i do drapania, no i jest to jakaś fajna zabawa. Także bardzo mi się to podoba. I zabieram się za drapanką. Kupił zdrapeczki mi mąż i widzę, że jest tak 48, 49, 24, więc pewnie wybierał. No i zobaczymy, co tu będzie. Mamy 8, 18, 29 i 30. 31 obok, 13. Mamy 30, kochani. Super. 4, 3, 6, 7 obok, 16, 14 i 9 obok. No patrzymy, co tutaj. Ojejku, 20 zł. Ale pięknie. Powiem Wam, że naprawdę już widziałam jeden odcinek. Zapomniałam nazwę u kogo i była na plusie. I ja już jestem na plusie. Przepięknie, bardzo dziękuję. <laughs> I love you. Powiem Wam, że jak mąż mi przyniósł te zdrapeczki, to pomyślałam sobie, że to będzie taki dla mnie znak. I to, co sobie tam pomyślałam, to się sprawdziło i mówię Wam, że miłość wygrywa. <laughs> Także super, 20 zł. A zobaczymy, jaki tutaj mamy, jaki mamy tutaj kontrolne. Gdzie to kontrolne? L, L. Pięknie. 3L. No bardzo fajnie. Cieszę się bardzo. Jeszcze mamy dwie zdrapeczki. Przy okazji chcę zaprosić Was na swoje rozdanie, które mam na kanale teraz. Tylko to jest rozdanie dość nietypowe, ponieważ trzeba sobie obejrzeć poprzednie odcinki, żeby wiedzieć odpowiedzi na moje pytania. No i zasubskrybować dwa kanały, o które proszę, a wcale nie zmuszam, bo mam niestety takie komentarze, że zmuszam ludzi do subskrybowania innych kanałów, ale mam dla Was nagrody, które sama kupuję, sama wymyślam. Wkładam też w to jakieś swoje serce, że tak powiem. I dlatego mam swoje zasady, więc nie każdy musi wziąć, nie każdego zmuszam. Już o tym mówiłam, jeszcze nie raz będę mówiła, więc udział może wziąć tylko ten, kto się zgadza na moje zasady, na moim kanale, na moje warunki. I myślę, że to jest fajnie komuś tak pomóc i wesprzeć.
I będę to robić, bo ta zdrapeczka mówi, że warto pomagać. Miłość zawsze będzie z nami. <laughs> Tak, mamy teraz 14, 9, 30, 17. Jeszcze chcę powiedzieć, że wygrała zdrapeczka z numerem 49. Więc super. 19 obok, 6 obok, 8, 4, 25 obok i 33. No ta zdrapeczka jest przegrana. Dużo jest oboków. I następna zdrapeczka o numerze 48, więc może coś być albo i nie. Zobaczymy. Pierwsza szesnastka, 30, 1 i 3. Super. I szukamy naszej liczby. Tak, 19, 15 obok. No i mamy trójeczkę. Widzicie to? Ale super zdrapeczki. Chyba ich pokocham. I chyba dołożę tą zdrapeczkę do <laughs> wygranej w rozdaniu komuś, kto u mnie wygra. Bo tak jak mówiłam, do wygrania będą zdrapeczki. W przerwie i Wam jeszcze raz pokażę. Będą do wygrania zdrapeczki z Włoch, dlatego że wczoraj był Międzynarodowy Dzień Pizzy i zdrapeczki polskie krzyżówki, bo ja bardzo lubię, ale kto wie, jeszcze pewnie dołożę Wam tą zdrapeczkę, ponieważ jest bardzo fajna, już ją lubię. <laughs> Naprawdę bardzo fajna. 11. No jak daję wygrane, to pewnie, że fajna. 2, 28 i 14. No i zobaczymy, co my mamy pod trójeczką. Mamy tutaj 5 złotych. 5 złotych. C, C. No co, kochani, bardzo się cieszę. Na zdrapeczkę było wydano 15 zł, wybiegane 15 km, a wydrapane 25, więc bardzo, bardzo jestem zadowolona. Bardzo się cieszę. <laughs> Jak Wam się podobało i podoba się ta zdrapeczka w ogóle, napiszcie mi, czy Wam się podoba, bo jest taka piękna różowa, a to tak niebiesko wygląda pięknie. Dajcie znać. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeśli Wam się podoba, łapeczkę w górę i do zobaczenia w następnych zdrapkowych odcinkach, ale nie tylko. Wieczorem mam nadzieję, że się pojawi vlog z weekendu i z urodzin Adasia. Coś tam się udało nagrać, więc zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki, pa!